Cześć, tutaj Filox T i dzisiaj nagrywam Brawl. Miałem nagrywać Grow Castle, ale się okazało, że jest bossem. Mm. Niestety jest walka. Niestety tam mi się ten nie wygrałem, nie wygrała moja mapa, ale dobra. Jeśli już to będziemy właśnie nagrywać walkę z bossem. Mm. Arcy. A sobie wypróbuję skina. Czarną. Nie, no, ale głos nie. Tak ładny, atak ładny. Gadżety niezmienione, tak, gadżety. Są, jest tylko pszczoła z... Tak, dobra. Szybkie wypróbowanko i tyle. No dobra, fajny skin. Co tutaj mamy w sklepie? Serge, zrób to sam. Ja cię. Może ja kiedyś to. A jeśli już otwieram. Tak jakby był otwierał, ale nie. Nie ma, więc go niestety nie. Super hot fire? What the fuck? Dobra, niby tak mapa jest, ale fajnie chyba. Strefa zagrożenia. Okej. To chyba się inaczej nazywało. Kolec sobie, dobra. Gdzie tu jest tu? A standard. Lepiej się zadymiarze. A pójdę w Colette. Tylko Colette. Pójdę w Emz, pójdę. Może mi się poszczęści, bo mam ten. Colt też mógł być, Rico. Nie, tu jest wiele rozwiązań. Nita, wiele innych. Bardziej rozwiązań. Mówię, mówię. Próbuję na sto sposobów, nie mogę przebić dwójki. Trudno to jest. Jak już to youtuberzy próbują tylko glitche i oni to zrobią. No S. To jest scam po prostu. Mm. Nie lubię tego. Szukanie drużyny, no. Widzę, szukanie drużyny, tak. W końcu się... Naprawdę tik. Naprawdę tik. Matka. Nie.
Leon? Leon to też miał dobre zadanie. Jest na to dobry. Eee, tam. Bum. No dobra, stroluję ich. Wezmę tylko innego skina daj. S? <laughs> Ale troll. Teraz pewnie akcję, żeby przegrać. Dobra, mam piąty level. Jak to tak się zrobiło. Robisz no. Gościu. Nie, owczy. Dlaczego on tak podchodzi? To znowu. Dobra, umierajcie, chuj. No to wygram i tyle. A, i zostawcie łapeczkę. Nie ma odcinków tak często, bo wiadomo, początki YouTube są takie, które czasami są trudniejsze, czasami są łatwe. Co on robi? Wiem, że mało mu zadawać będzie. No, dobra. Nie obwiniam, nie obwiniam, ale to, to, trochę to było głupie, wiesz? Hashtag winning. Dobra. Nie, no co on robi? O nie. O, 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 oh my God. Co wy robicie? Czego ten Nani tak lata? Spadaj, bocie mały. Kurde! Bot mnie już tu. Nie! Podjedzie mnie, podjedzie. Dobra, myślałem, że już umrę. Myślałem, że już umrę. Dobra, ała, a, umarłem, ale i tak to wygraliśmy. Jej! Koniec. No dobra, to z początku to jest łatwe, ale później się zaczyna coraz... O, skrzyneczka. Jak fajnie. I'm so overpowered above us. Okej, okej, okej. Uuu, misje sezonowe.
Naprawdę? Siege? Nie. Siege. Nie. Naprawdę. No tu. Nie, ja muszę mieć tu lub tu Siege'a. Sp- Tak to będzie słabo. Widać, że trzeba opuścić. I trzeba ruszać. Mm. Pierwsza gierka długo trwała. No wiadomo. Przygotowanie. Niestety. Dawać ludzie, to najpierw wyszukam i przychodzę. Już jesteśmy, zmieniamy zadymiarza. Nawet akurat wyszukiwałem. A tu bity. X D jeszcze zmienię skina nazwy klaka i będzie. <laughs> Ale śmiesznie. Ten tylko jeszcze nie. Dobra. No nie, wybieram to. Dodatkowe kredyty. Kradzież z cheatem. Jaka karta cheat? Cheat. No matko, naprawdę. Wybieraj coś. Wybiera ból. Dobra, wam. Dalej musimy czekać, niestety. Już jestem. Tu chyba gość dołączył lub random. A, a dobra, bo nie złapał. No brawo, no brawo, Bella. Jesteś po prostu pro. Piękny zady... Ale ten gość wybrał ten zadymiarza. Wygramy to. No wygramy to, ale i tak mało zadaje, bardzo mało. Od razu robi. Gadżet i tak. Się napierkola, jak ja to gadam. Czego więcej za... Czego jeszcze więcej za... Co? Hmm. Yy. Czego jedno, bo to wie... <gasps> Ma serduszko! A, zapomniałem! Ja to nazywam serduszko. Serduszko na sobie i zadajemy mu zabójcze H P. Czekajcie! Będę stąd. Ale potrafiałem. Oj, zła emotka. Juuu.
Jupi! Kolejna gra. No ej! Mm. Tak. Mieliśmy tak. U, spajki. Jło. Właśnie lubię udawać zadymiarzy. Widać, że ostatnią gierkę i będziemy chyba kończyć. Ale fajnie, fajnie. Ostatnia to znaczy, że tak. Strzelamy. No co robi ten Spiker? No Spiker, no co ty robisz? Ten Spiker zwariował chyba. Bo to rozumiecie? Spike zwariował nam. Ale go napierkamy z tego. <laughs> Spike jak zwykle bez głosu. Nie mowa. <laughs> Nie mowa, tak. Ała! Boli. Zaraz umrę. Dobra, nie umrę, bo pan leczy. Ten nasz medyk. I teraz, teraz, teraz szybko, nie, ała, a, nie. Włączało mi się. Odwrócę, dobra, się odwróciło. Tak jak... Lub nie, lub może jeszcze jedną gierkę rozegramy. Dobra. Widać, że na jedną giereczkę wystarczy. Dobra, bijcie tego bota i tyle. Tego nerda. Nerdy. Pokonany. W końcu. Dobra. No dlaczego? Tylko nie rób szukania członków. Dobra, nam to zajmie chwilę. A raczej nie wyszukam. Co on robi? No. Nie wiem, czy to był gość. Czy teraz random. Pewnie random. Pewnie. Tu. Chociaż ma H P. Dobra, no nie jest niby dobra, bo przecież ona dużo zadaje. Niby, no dobra jest po prostu. Nie, ten chyba gość odszedł, bo to jest Barteczek, a to chyba tak nie nazywał. Nie, nie, nie! Nie odłożyłem gadać. Gorzej. Tylko mi się nie, nie. A, teraz no jest go osłabić z tymi gadżetami mi wyszło. Dobra, teraz można. Nie nawalać. Teraz najsłabiej mi wyszło z tymi gadżetami. Ale dobra, wystarczy nam na tą całą grę. Jedną. Tak długo się chyba pokona. No wtedy tak idealnie strzelać, po co, po co to dawać idealnie? Jak zaraz i tak dojdzie i to rozwali. Nie potrzeba tak, nie potrzeba to tam. Dobra, zespeedrunuję gość. Już speedruna, kurde. To nie Minecraft. A, ratunku. Pomocy. Umieram.
No małe głupki. Umierajcie. Dobra. Chwila, muszę coś ogarnąć. A. Dobra, dobra, dobra. Raczej nie. A, nie, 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 nie. Muszę się skupić. A. Uciekać. Ej, jakoś szybszy jestem. Dziwnie. Może ja jestem szybszy. Nie. Ała, ała. A, dobra. Mam mało życia. Mam mało życia. Mam mało życia. Nie, nie, nie jestem oszołom. Nie. A. Jak blisko, jak blisko uciekać. Robimy to na farcie. No nie, nawet nie na farcie, po prostu to zrobimy. Ale dobra, widać, że to ostatnia gierka. Czyli łapkę w górę i subika. No i na razie.